Panie admirale, jest pan szefem Centrum Operacji Morskich.
Dowódcą.
Tak, dowódcą.
<laughs> Przepraszam.
Tak jest, dobrze. Dobrze pan poprawił. Podlega pan dowództwu operacyjnemu.
Tak.
Mało kto sobie zdaje sprawę, że ta struktura, to znaczy Centrum Operacji Morskich i dowództwo operacyjne, dyżuruje non-stop i jest pierwszym takim szańcem w ogóle przeciwko wszystkiemu, terroryzmowi, zagrożeniom, no i ewentualnej sytuacji kryzysowej. Wy jesteście ciągle na pierwszej linii. Proszę powiedzieć tak naprawdę, czym jest to Centrum Operacji Morskich?
No, Centrum Operacji Morskich, Dowództwo Komendantu Morskiego, bo tak to się teraz nazywa oficjalnie, nasza jednostka jest jednostką dowodzenia siłami Marynarki Wojennej. No zwłaszcza, tak jak pan redaktor powiedział, w czasie kryzysu, w czasie wojny dowodzimy operacyjnie, podlegając pod dowództwo operacyjne, a na czas pokoju to mamy siły rozpoznania, siły yy, <clears throat> ratownictwa morskiego i te pierwsze symptomy to my tutaj zauważamy, prowadzimy tak zwany obraz świadomości morskiej i to jest to, co jest tym pierwszym symptomem.
Ale właśnie ten obraz świadomości morskiej jakoś został e, zamglony w tej chwili, ale o tym za chwilę. Natomiast mało kto zdaje sobie z tego sprawę, że w sytuacjach wcale nie wojskowych, nie wojennych, typu e, Renegade czy coś takiego, to znaczy zagrożenia, zagrożenia życia i zdrowia obywateli, też wchodzicie do akcji.
Tak, dokładnie.
I proszę o tym powiedzieć.
Mamy, mamy siły dyżurne, które w gotowości są do udzielenia również wsparcia czy Straży Granicznej, tak jak tutaj w przypadku Maritime Renegade, czy jednostki sarowskie, czyli te, które odpowiadają za wsparcie Morskiej Służby Poszukiwania i Ratownictwa. Śmigłowce dyżurują non-stop i są gotowe do udzielenia pomocy w każdej chwili.
No właśnie przeczytałem ostatnio, że jeśli pasażer na promie jest bardzo mocno chory, jeśli pasażer na jakiejś jednostce, czy też członek załogi jest bardzo chory i znajduje się to w naszej strefie odpowiedzialności, natychmiast leci wasza załoga.
Po piętnastu minutach startuje śmigłowiec Marynarki Wojennej i ratuje. W każdych warunkach atmosferycznych.
Do niedawna było to tak, by do, do niedawna mówiło się, że nie macie czym latać i że było tych statków powietrznych mało. Teraz widać, że po tym zdarzeniu ostatnim właśnie, w którym Anakonda de facto uratowała życie Litwinowi, taka jest prawda, e, okazuje się, że mamy i MarynarkaWojenna wystawia tę.
Mamy, mamy dwa śmigłowce, jeden dyżuruje w Gdyni i na środkowym wybrzeżu w Darłowie jest drugi śmigłowiec w gotowości.
I macie czym latać. I za chwilę będziecie mieli, właśnie, za chwilę będziecie mieli sto jeden, którymi będziecie też latali.
Tak, tak. Czekamy na nowe jednostki. Mamy, tak, tak, mamy, które będą śmigłowce zabezpieczały nam te nasze działania sarowskie, ale do tej pory te, które są, to wystarczają.
Kiedy się spodziewacie pierwszego śmigłowca sto jeden?
Nie pytanie do mnie, to już ja <laughs> tylko używam operacyjnie.
Rozumiem, ale będziecie, ale będziecie zadowoleni, że no, nowy sprzęt jakby.
Tak, jak najbardziej. To Brygada Lotnictwa dostaje i Oni przygotują załogi.
Panie admirale, to teraz py- pytanie z, takie z zakresu sprzętowego i konkretne. Panie admirale, mamy, niektórzy mówią, że to jest największy jacht z armatą siedemdziesięciosześciomilimetrową. No, mówię o Ślązaku. Panie admirale, macie tego Ślązaka. Jak wy zamierzacie wy, którzy będziecie kierować i kierujecie operacjami morskimi, wykorzystać ten, tę jednostkę?
Panie redaktorze, my się cieszymy, że mamy tego R P Ślązak. No nie jest to korweta w pełni uzbrojona, jest to korweta patrolowa, ale te możliwości, jakie ma, wykorzystamy w pełni. W tej chwili okręt przechodzi badania eksploatacyjno-wojskowe, przygotowuje się do wprowadzenia, na, a jest to do linii.
Kiedy wejdzie do linii tak naprawdę?
To również pytanie nie do mnie, do inspektora marynarki, ale myślę, że wkrótce.
Mhm.
I jest to okręt, który doskonale się sprawdza we wszystkich działaniach patrolowych. To jest jego z głównych przeznaczeń, czyli prowadzenie kontroli linii komunikacyjnych, prowadzenie patroli, rozpoznanie. To jest okręt, który do tego możemy jak najbardziej wykorzystać.
A kiedy się szykujecie do pierwszego rejsu takiego właśnie patrolowego?
I nie jest ustalony jeszcze termin, to ma tak, tak, to dopiero, dopiero jak, jak w pełni osiągnie pełną gotowość bojową, zostanie w pełni zgrany, jak najbardziej, ale to jest okręt, który myślę, że stosunkowo niewielkim kosztem będzie można wykorzystać, czy na Morzu Śródziemnym, tak jak już wcześniej wysłaliśmy okręty, może
To marynarka będzie. Mhm. Czyli on wejdzie do sił morskich NATO również.
do stałych zespołów nie, do stałych zespołów nie, ponieważ jest okrętem mniejszym niż fregata, tam okręty większe wchodzą, ale doskonale się nadaje do, do rejonów nawet odległych.
Planujecie.
Myślę tu może, myślę o Morzu Śródziemnym, myślę o Morzu Egejskim, Morze Róg Afryki.
Czyli Atlantyk też?
To są miejsca, gdzie doskonale powinien się sprawdzić. Ono doskonałe środki yy, obserwacji, obserwacji, tak, nawodnej, powietrznej, ma rozbudowane sieci radiowe, czyli doskonale może spełniać tutaj rolę tu przekazywania informacji.
Rozpoznania, obserwacji.
I do tego się doskonale, uważam, doskonale nadaje.
No to ja życzę panu admirałowi, żeby miał pan do dyspozycji Ślązaka w pełni uzbrojonego już, bo te, wie, wiemy, że te elementy uzbrojenia wymagają tylko zakupu i instalacji. Szyby są, stanowiska są, tylko to trzeba zintegrować.
Powiem, powiem tak, okręt jest przygotowany, ma ten potencjał modernizacyjny i wierzę w to, że, że, że będzie on wykorzystany i będzie dozbrojony.
Panie admirale, ma, mamy jeden taki nowoczesny okręt przeciwminowy, który tak naprawdę jest początkiem serii trzech okrętów przeciwminowych i ty, wszyscy się dziwią, a ja się nie dziwię, bo przede wszystkim, przede wszystkim musimy zapewnić drożność linii komunikacyjnych, a Bałtyk jest stworzony do operacji minowych, więc stąd rozumiem ta nasza, ten nasz nacisk na siły przeciwminowe.
Tak, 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 tak. Tak, no to jest kompleksowe podejście, musimy tutaj do linii komunikacyjnych przedstawić. Wiadomo, to M C M, czyli operacje przeciwminowe, to tutaj, jak nawet wspomniałem, patrolowanie, tak, czy do tego R P Ślązak, czy też inne okręty, które mamy, to jest morska jednostka rakietowa, która ochrania też linie komunikacyjne. I tak, mamy tutaj te Siły, które nam zapewnią.
Czy skończy się tylko na trzech niszczycielach min?
W planach są kolejne trzy.
W planie są kolejne trzy. Bardzo, ale w planie są kolejne trzy.
Nie chcę zdradzać szczegółów, ale
No właśnie, panie, skoro mówimy o planach, panie admirale, kiedyś był taki ramowy program rozwoju marynarki. Przypomnę, że były okręty wsparcia logistycznego, bardzo ciekawe. By, były okręty ratownicze, notabene program Ratownik został uruchomiony.
tak.
I co przyniesie?
<laughs> Program jest kontynuowany, modernizacji technicznej. Nie chciałem wchodzić w szczegóły, to leży w kompetencjach dowództwa generalnego. Ja jestem tym, który tak zwanym force userem, czyli który używa te siły, wierzę, że te okręty będą.
Ale pan jako użytkownik też może przedstawić swoją wizję takiej.
I przedstawiamy. I przedstawiamy, to jest uwzględniane.
Rozumiem. Czyli rozumiem, że ten program co prawda nie tak rozbudowany, bo kiedyś mówiło się o czternastu fregatach, sie-, potem siedmiu fregatach.
<laughs> Jest program Miecznik, który będzie kontynuowany. Program Miecznik, czyli fregata, te, które ma zastąpić Oliver Hazard Perry.
I będą to fregaty budowane w Polsce?
Tego nie wiemy.
Rozumiem, ale w planie istnieje jednostka klasy fregaty. W...
Jednostka pod kryptonimem Miecznik i to ma być wielkości fregaty.
No i jeszcze mówimy o czapli, czyli o okrętach patrolowych, czy też obrony wybrzeża. Czy ten program, rozumiem, masa, ma, masz...
Nie chciałem wchodzić w szczegóły, ale, ale, ale myślimy o fregatach, myślimy o okrętach, które zastąpią obecne fregaty, które będzie można właśnie wysłać też do stałych zespołów i, i, i spełniać nasze zobowiązania sojusznicze, żeby to nasze polską banderę pokazywać również poza Bałtykiem, gdzie mamy również polski interes jest poza Bałtykiem, biorąc pod uwagę to, co mamy tutaj, czy dywersyfikację paliw, czy, czy też yy, te linie komunikacyjne, o których wspomniałem, to jak najbardziej jest taka potrzeba.
Ja kiedyś, ja kiedyś stworzyłem jakby całe uzasadnienie dla potrzeby fregat w Polsce. Dla przecież gazoport i te wszyscy, i to przecież ludzie powinni sobie uświadomić, że transport skroplonego gazu to jest jak tra- transport bomby wodorowej de facto.
Dokładnie.
I
To nie chodzi nawet o to, żeby być przy tym okręcie, przy tym statku okrętem, bo, bo nie chodzi o takie bezpośrednie eskort, ale bycie na morzu, bycie silną marynarką oznacza, że wtedy nikt ci nie odważy zaatakować tej jednostki handlowej.
tak, ale eskorto, ale eskortowanie.
Zapewniony będzie ten transport tak ważnego dla nas paliwa, jakim jest gaz płynny.
Reasumując, fregaty są w programie. I rozumiem, że nie są to fregaty tak jak te, które mamy pozyskane z drugiej ręki. Czy mógłby pan uchylić przynajmniej rąbka tajemnicy?
Wolałbym, żeby to zrobiło dowództwo generalne, które za to odpowiada jako tak zwany gestor.
Mhm.
Jestem force providerem i będą nowe.
Ale pan by wolał nowe jednostki oczywiście. I będą, nie będą używane, rozumiem.
I będą nowe.
No już tak pana przyciskam. No. W każdym razie życzę panu, żeby, życzę panu, żeby te, te jednostki były nowe.
W programie są nowe, tak.
I całej marynarce tego życzę.
Bardzo dziękuję.
I mam nadzieję, że się to spełni. Panie admirale, a kolejna rzecz. Na kolejny plan procesów modernizacyjnych marynarki wojennej zepchnięto co to, co pana bardzo powinno interesować, mianowicie zintegrowany system dowodzenia z wszystkim, to znaczy jednostkami nawodnymi, siłami lotniczymi, Marynarki Wojennej.
Znaczy, wejdę słowo, nie wiem, żeby coś zostało tutaj zaniechane.
I...
Są prowadzone prace, są prowadzone prace, no prace nie do końca tutaj mogę powiedzieć o szczegółach, ale, ale, ale myślimy nad, nad...
Bo był taki program, był taki program. Centrum Techniki Morskiej taki, taki plan zgłosiło integracji web, różnych wariantów weby.
Powiem, powiem, to są szczegóły techniczne, ja tutaj bardziej patrzę pod kątem całościowego zarządzania i dowodzenia marynarką wojenną i takie prace się toczą.
Właśnie. I jest taki. Okej. I...
Nie chcę tu wchodzić w szczegóły techniczne, bo tu nie chodzi o technikalia.
Ale nie zostało to zepchnięte na boczny tor i...
Są prace bardziej tutaj organizacyjno-strukturalne, które nam zapewnią dowodzenie. Dowodzimy w tej chwili marynarką, jak najbardziej. To wszystko jest zgodnie z literą, ale mhm, mhm.
Ale tu chodzi o nowoczesne narzędzia, żeby pan miał w dyspozycji wspomagania.
Wspomagania. Mówimy o zajęciach wspomagania, tak.
I co, te prace się toczą, rozumiem, nad, nad tym.
Nic nie wiem, żeby coś było tutaj zaprzestane.
Rozumiem. A panie admirale, proszę mi powiedzieć, e, jeśli chodzi o pana wizję, e, to znaczy jakby pan miał przedstawić przeciętnemu naszemu widzowi e, potrzebę, bo w świadomości Polaków nie istnieje świado-, świadomość potrzeby rozwoju polskich sił morskich, budowy silnych, silnej marynarki wojennej. Jakby pan miał to po prostu przedstawić. Jakby...
Prosta sprawa, panie redaktorze. Polska jest może częściowo uzależniona od, od gospodarki morskiej. Gospodarka morska jest dla nas bardzo ważna. Mamy dostęp do morza. Niedawno obchodziliśmy stulecie, raptem parę dni temu dostępu, tego skromnego dostępu, które po drugiej wojnie się rozszerzyło i mamy naprawdę porty morskie, które zwiększają swoje przeładunki, które dostarczają towarów do Polski. W Gdańsku mamy hub kontenerowy, który jest największy na Bałtyku, z możliwością rozwoju. Już osiąga prawie trzy miliony jednostek standardowych kontenerów przeładunku rocznie. To jest naprawdę dużo. I do tego, jeżeli dodamy dywersyfikację paliw płynnych, mamy naftoport w Gdańsku, mamy gazoport w Świnoujściu, który zapewnia nam coraz większe, większy procent zapotrzebowania. Będzie Baltic Pipe, bo będzie dostarczany gaz do Polski. To wszystko powoduje, że MarynarkaWojenna jest, jest potrzebna. Musi reprezentować polski interes, na, nie tylko na Bałtyku, również poza.
I zabezpieczać ten interes.
I zabezpieczać. I to jest, trzeba mieć takie podejście holistyczne, bo to jest wszystko powiązane. Jednostki handlowe, jednostki wojenne, gospodarka, porty, to wszystko jako jeden organizm całościowy. Musimy na to patrzeć.
Także panie admirale, spotkamy się na Balt Military Expo już w czerwcu tego roku i marynarka, i MarynarkaWojenna przedstawi, mam nadzieję, swoje nowe oblicze i życzę, żeby to było oblicze optymistyczne.
Tak jak co roku. Co dwa lata. Bardzo dziękuję. Myślę, że tak będzie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.